Większość ludzi porusza się przez życie jak w półśnie. Wstają rano, wykonują te same czynności, reagują na te same bodźce, czują te same emocje, myśląc, że to normalne, że tak po prostu wygląda rzeczywistość. Ale w tym mechanizmie jest pewien ukryty problem – brak świadomości wyboru. Zamiast żyć z poczuciem, że każdy dzień jest nową przestrzenią możliwości, wielu działa jak automat, uruchamiany przez otoczenie, wiadomości, wspomnienia i zakorzenione wzorce. Źródłem tego stanu jest poziom, na którym znajduje się świadomość. Dla jednych życie to pasmo przypadków i stresujących sytuacji, dla innych proces odkrywania coraz głębszego spokoju. Różnica nie polega na tym, że jedni mają szczęście, a drudzy pecha. Różnica jest w jakości percepcji, a ta wynika z energii, w której przebywa umysł. Jeśli przez większość czasu ktoś tkwi w lęku, frustracji czy poczuciu braku, wszystko będzie filtrowane przez te emocje. Wtedy nawet zwykła rozmowa w pracy może być odebrana jako atak, a neutralne spojrzenie kogoś na ulicy jako krytyka. Gdy wewnętrzny poziom jest niski, rzeczywistość staje się odbiciem chaosu wewnętrznego. Ten film jest zaproszeniem, by spojrzeć szerzej, by dostrzec, że istnieje pewna struktura rozwoju ludzkiego umysłu i serca, swoista mapa, która pokazuje, dlaczego niektórzy osiągają harmonię, a inni wciąż walczą z życiem. Mapa świadomości Hawkinsa to system, który porządkuje stany wewnętrzne człowieka według ich energetycznej jakości. Na samym dole znajdują się emocje takie jak wstyd, poczucie winy, apatia, stany, w których energia jest minimalna, a percepcja zamknięta. W tych rejonach człowiek postrzega życie jako ciężar, a świat jako miejsce wrogie. Wyżej znajdują się poziomy złości, dumy i odwagi. Tu energia zaczyna rosnąć, ale wciąż obecna jest walka, czy to z innymi, czy z samym sobą. Jeszcze wyżej pojawia się akceptacja, neutralność, gotowość do uczenia się. Wtedy człowiek zaczyna zauważać, że jego emocje nie są nim samym, a doświadczenia są lustrzanym odbiciem jego wewnętrznego stanu. Na szczycie skali znajdują się miłość, radość, pokój i oświecenie. Poziomy, na których znika potrzeba kontroli, a życie odbierane jest jako przepływ wydarzeń zgodnych z głębszym sensem. Tutaj człowiek nie pyta już, jak przetrwać, lecz raczej, jak mogę służyć, wzrastać, być obecny. Ta mapa nie jest teorią filozoficzną, jest praktycznym narzędziem. Jeśli wiesz, gdzie jesteś, możesz znaleźć kierunek, w którym warto się poruszać. Możesz zauważyć, że problemem nie jest sama sytuacja, lecz poziom energii, z którego ją interpretujesz.
Przyczyn jest wiele, ale najczęściej chodzi o mechanizmy obronne i brak świadomości, że istnieje alternatywa. Strach, wstyd, poczucie winy i gniew to emocje, które, choć nieprzyjemne, dają pewne poczucie znajomej stabilności. Człowiek przyzwyczaja się do nich tak bardzo, że przestaje kwestionować ich obecność. Na przykład strach bywa mylony z ostrożnością, a poczucie winy z moralnością. Wstyd potrafi wydawać się oznaką pokory, a gniew dowodem siły. W rzeczywistości są to niskowibracyjne filtry, które utrzymują świadomość w ograniczeniu. Człowiek w takim stanie często reaguje impulsywnie, broniąc swoich racji, nawet kosztem prawdy i spokoju. Społeczeństwo dodatkowo wzmacnia te poziomy. Media karmią lękiem, systemy edukacji utrwalają ocenianie i porównywanie, a kultura promuje rywalizację zamiast współpracy. Efekt? Większość ludzi nawet nie wie, że można funkcjonować inaczej, bez wewnętrznej wojny, bez obsesyjnego reagowania na wszystko, co się dzieje. Dopiero gdy człowiek dostrzeże, że emocje to nie on, pojawia się przestrzeń na wybór. Ale ta świadomość wymaga zatrzymania się i spojrzenia w głąb, a to dla wielu jest niewygodne. Dlatego tak wielu tkwi w dolnych rejestrach, nie dlatego, że są skazani, ale dlatego, że nigdy nie poznali drogi wyjścia. Negatywne emocje nie są tylko chwilowym stanem psychicznym. Mają realny ciężar, który można odczuć zarówno w ciele, jak i w umyśle. Strach napina mięśnie, przyspiesza tętno, utrudnia swobodne oddychanie. Wstyd sprawia, że barki opadają, wzrok kieruje się w dół, a głos traci pewność. Gniew podnosi ciśnienie, przyspiesza myśli, wywołuje napięcie w szczęce i karku. To nie są drobne zmiany, to biologiczne efekty niskich poziomów energii, które organizm musi nieustannie kompensować. Na poziomie umysłu negatywne emocje działają jak filtr zniekształcający odbiór rzeczywistości. Wstyd może powodować, że każdą sytuację interpretujemy jako ocenę własnej wartości. Lęk sprawia, że wszędzie widzimy potencjalne zagrożenie. Gniew podsuwa nam narrację o tym, że świat jest przeciwko nam. Te filtry nie pozwalają zobaczyć całości obrazu. Zamiast otwartej percepcji mamy tunel, który prowadzi w kółko przez te same schematy. Kiedy człowiek latami tkwi w takim stanie, jego życie zaczyna przypominać zamknięty krąg. Powtarzają się te same konflikty, te same rozczarowania, te same poczucia bezsilności. Nie dlatego, że los jest złośliwy, lecz dlatego, że energia, z której patrzymy na świat, tworzy ograniczony zestaw możliwości. To tak, jakby w teatrze życia wciąż wybierać ten sam scenariusz, z tymi samymi aktorami i tym samym zakończeniem.
Świadomość tego ciężaru to pierwszy krok. Trzeba zauważyć, że niska energia nie jest normalnym tłem życia, lecz stanem, który zużywa ogromną ilość sił i zasobów, blokując dostęp do wyższych jakości. Większość ludzi żyje w ciągłej reakcji. Słyszą słowo, reagują. Widzą spojrzenie, reagują. Otrzymują wiadomość, reagują. To natychmiastowe, automatyczne działanie jest pozostałością po mechanizmach przetrwania, które kiedyś były potrzebne, ale dziś często stają się źródłem chaosu. Przejście z reakcji do obserwacji jest jak wyjście z wiru rzeki na jej brzeg. W reakcji jesteśmy wciągnięci przez nurt. Myśli pędzą, emocje się wzmacniają, ciało napina. W obserwacji natomiast można zobaczyć cały nurt z dystansu, bez natychmiastowego podążania za nim. Obserwacja nie oznacza bierności. To świadome zauważanie, co dzieje się w umyśle i ciele, zanim podejmie się działanie. Gdy pojawia się złość, obserwujemy jej fizyczny ślad, gorąco w twarzy, napięcie w dłoniach, przyspieszony oddech. Kiedy pojawia się strach, zauważamy, jak zwęża się percepcja, jak myśli zaczynają szukać najgorszych scenariuszy. To proste ćwiczenie, zatrzymanie się na kilka sekund, by poczuć, co się w nas dzieje, jest jednym z najbardziej transformujących kroków w rozwoju świadomości. Bo dopiero wtedy zaczyna się wybór. Reakcja jest automatem. Obserwacja otwiera przestrzeń, w której można zdecydować, czy podążyć starą drogą, czy odpowiedzieć w nowy sposób. Prawda ma niezwykłą właściwość. Rozpuszcza iluzję, nawet jeśli początkowo boli. Na niższych poziomach świadomości człowiek często trzyma się przekonań, które chronią go przed dyskomfortem, ale jednocześnie utrzymują w ograniczeniu. Może wierzyć, że jest ofiarą okoliczności, że jego wartość zależy od opinii innych, że życie to nieustanna walka o przetrwanie. Konfrontacja z prawdą jest jak otwarcie okna w dusznym pomieszczeniu. Świeże powietrze wpada, ale najpierw trzeba przyznać, że w środku jest duszno. Prawda nie zawsze jest wygodna, bo często ujawnia, że źródło problemów leży w nas samych, w naszych interpretacjach, oczekiwaniach, przywiązaniach. Ale to właśnie ona jest katalizatorem wzrostu, bo uwalnia energię uwięzioną w iluzjach. W pracy Hawkinsa prawda miała wymiar energetyczny. Każdy krok w jej stronę podnosił kalibrację świadomości. Kiedy człowiek zaczyna żyć bliżej prawdy, nawet tej, która wymaga zmiany, jego energia rośnie, a percepcja się rozszerza. I nagle to, co wcześniej wydawało się niemożliwe, staje się osiągalne, bo znika opór wynikający z życia w fałszu.
Uwalnianie emocji nie oznacza ich tłumienia ani wyładowywania na innych. To proces, w którym pozwalamy uczuciom istnieć w pełni, bez prób ich kontrolowania czy analizowania. Większość ludzi odruchowo walczy z tym, co czuje. Jeśli pojawia się lęk, natychmiast próbują go racjonalizować lub odwrócić uwagę. Jeśli pojawia się złość, szukają winnych na zewnątrz. A to utrwala emocje, bo energia, która miała się rozpuścić, zostaje zamknięta w cyklu myśli i reakcji. Mechanizm uwalniania polega na świadomym pozwoleniu, by emocja przepłynęła przez ciało i umysł bez oporu. Zamiast mówić „nie chcę czuć tego strachu”, siadamy z nim. Zamiast spychać smutek w dół, zauważamy go, oddychamy w jego obecności, czując, jak manifestuje się w ciele. Z początku może wydawać się to trudne, bo naturalny odruch każe unikać dyskomfortu. Jednak im bardziej pozwalamy emocji po prostu być, tym szybciej traci ona swoją intensywność. To proces czysto energetyczny. Napięcie opuszcza ciało, a my odzyskujemy przestrzeń w umyśle. Ważne jest, aby nie opowiadać sobie historii wokół tego, co czujemy. Gdy pojawia się gniew, nie ma potrzeby przypominać sobie, kto i dlaczego nas zranił. Sama myśl podtrzymuje emocje. Chodzi o to, by wyjść poza narrację i skupić się na czystym odczuciu. Wtedy energia, która była uwięziona, może się uwolnić, a my stajemy się lżejsi. W skali świadomości Hawkinsa odwaga jest punktem przełomowym. To moment, w którym przestajemy widzieć siebie jako ofiarę okoliczności, a zaczynamy brać odpowiedzialność za swój stan wewnętrzny. Odwaga nie oznacza braku strachu, oznacza działanie pomimo niego. To decyzja: tak, boję się, ale zrobię to, co jest słuszne. Na niższych poziomach świadomości życie jest pasywne. Czekamy, aż coś z zewnątrz się zmieni, aż ktoś nas uratuje, aż los będzie łaskawszy. Odwaga odwraca ten kierunek. Zamiast patrzeć na świat jak na siłę dominującą, zaczynamy postrzegać siebie jako istotę zdolną do wyboru i zmiany. Energia odwagi jest wyzwalająca, bo otwiera dostęp do nowych perspektyw. Strach kurczy umysł, pokazuje tylko zagrożenia. Odwaga rozszerza widzenie, pojawiają się możliwości, których wcześniej nie dostrzegaliśmy. To moment, gdy zaczynamy podejmować decyzje w zgodzie z tym, co wiemy, że jest prawdziwe, nawet jeśli wymaga to opuszczenia strefy komfortu. Warto zauważyć, że odwaga nie zawsze objawia się spektakularnie. Czasem to drobne, codzienne wybory, powiedzenie nie temu, co nas osłabia, podjęcie rozmowy, której się unikało, czy odłożenie na bok starych wymówek. Każdy taki krok wzmacnia energię, przesuwając świadomość w górę.
Neutralność to stan, w którym przestajemy automatycznie oceniać każdą sytuację jako dobrą lub złą. Znika potrzeba trzymania się jednej strony, a pojawia się ciekawość i otwartość. W neutralności nie tracimy energii na walkę z tym, co jest, bo nie ma już wewnętrznego przymusu, by cokolwiek natychmiast naprawiać czy odrzucać. W tym stanie wydarzenia przestają nas emocjonalnie wciągać. Ktoś coś mówi, rejestrujemy to, ale nie czujemy się zmuszeni reagować od razu. Coś idzie nie po naszej myśli, zauważamy to, ale nie wpadamy w panikę ani w gniew. To daje niezwykłą wolność, bo nie jesteśmy już zakładnikami huśtawki nastrojów. Neutralność nie jest obojętnością. Obojętność zamyka serce, neutralność je otwiera. To spokojne przyglądanie się życiu z zaufaniem, że każda sytuacja ma w sobie coś do zobaczenia. Na tym poziomie łatwiej jest współpracować z innymi, bo znika wewnętrzna potrzeba rywalizacji i forsowania swojej racji. To także ogromna ulga dla ciała. Gdy przestajemy reagować skrajnie, układ nerwowy wchodzi w stan większej równowagi, a energia może płynąć swobodniej. W neutralności łatwiej zachować jasność umysłu i podejmować decyzje, które są naprawdę korzystne. Akceptacja to stan, w którym przestajemy walczyć z rzeczywistością. Nie oznacza to, że wszystko nam się podoba, lecz że przestajemy zużywać energię na opór wobec tego, co już jest faktem. Opór działa jak mur. Im mocniej go popychamy, tym więcej siły tracimy, a on i tak stoi. Akceptacja to decyzja, by przestać się z nim siłować i spojrzeć, co jest po drugiej stronie. W praktyce akceptacja często zaczyna się od prostego tak wobec tego, co odczuwamy. Jeśli pojawia się smutek, mówimy tak, jest we mnie smutek. Jeśli pojawia się ból, tak, jest we mnie ból. To tak rozpuszcza napięcie, które powstaje, gdy próbujemy zaprzeczać lub uciekać od tego, co się dzieje. Akceptacja nie jest biernością, wręcz przeciwnie. Pozwala działać skuteczniej, bo przestajemy tracić siły na wewnętrzną walkę. Możemy wtedy zobaczyć realne rozwiązania, zamiast krążyć w spirali frustracji. Na poziomie energetycznym akceptacja otwiera przepływ. Tam, gdzie był opór, pojawia się przestrzeń. To tak, jakbyśmy przestali zaciskać pięści i mogli w końcu coś chwycić. Ludzie często zauważają, że gdy akceptują nawet trudne sytuacje, nagle pojawiają się niespodziewane okoliczności, które prowadzą do zmiany. Bo akceptacja to zaproszenie do współpracy z życiem zamiast ciągłego stawiania mu warunków.
Większość ludzi myśli o miłości w kategoriach romantycznego uniesienia, więzi rodzinnej czy przyjaźni. To jednak są formy uczucia, piękne, ale przemijające, zależne od warunków, od tego, czy ktoś spełnia nasze oczekiwania. Miłość w rozumieniu wyższych poziomów świadomości nie jest chwilową reakcją, ale stałym polem energetycznym, które istnieje niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Można w nim trwać nawet wtedy, gdy w otoczeniu nie ma nikogo, kto by nas rozumiał czy wspierał. To miłość, która nie wybiera i nie dzieli, nie warunkuje swojego istnienia od tego, co ktoś zrobi lub powie. Jest jak słońce, świeci wszystkim, nie pytając, kto zasłużył na światło. W tym stanie nie kocha się za coś, ani pomimo czegoś, lecz po prostu dlatego, że miłość jest naturą świadomości. Człowiek, który wszedł w ten próg, przestaje uzależniać swoje poczucie wartości od drugiego człowieka. Znika wewnętrzny handel wymienny. Ja dam ci coś, jeśli ty dasz mi w zamian. Zostaje czyste, stałe promieniowanie, które jest jednocześnie wolnością i źródłem niewyczerpanej siły. Miłość jako stan jest odporna na zmienne nastroje i dramaty życia. Ona po prostu jest, jak tło całego doświadczenia. Na pewnym etapie wewnętrznej przemiany człowiek zauważa, że radość przestaje być skutkiem wydarzeń, a staje się tłem codzienności. To nie jest ta radość, którą odczuwa się po zdobyciu czegoś czy po udanym spotkaniu. To radość istnienia, niewytłumaczalna i niewymagająca powodu. Z niej naturalnie wyrasta wdzięczność, która nie jest praktyką, lecz odruchem. Wszystko zaczyna być postrzegane jako część większej całości, a granica między ja i świat staje się coraz mniej wyraźna. W tym stanie ludzie, przyroda, wydarzenia, wszystko jest rozumiane jako różne formy jednego życia. To poczucie jedności usuwa lęk i potrzebę ciągłej obrony. Człowiek przestaje walczyć o swoje miejsce w świecie, bo zaczyna widzieć, że już w nim jest i zawsze był. W radości płynącej z jedności nie ma poczucia straty. Jest świadomość, że nic, co naprawdę istotne, nie może być zabrane. Taka radość jest cicha, głęboka i stabilna, a jej obecność działa uzdrawiająco nie tylko na tego, kto jej doświadcza, ale i na otoczenie. Ego jest mistrzem kamuflażu. Kiedy słyszy o rozwoju duchowym, szybko znajduje sposoby, by wykorzystać go dla własnych celów. Można spędzać lata na medytacjach, warsztatach i czytaniu książek, a wciąż pozostać w tym samym miejscu, jeśli główną motywacją jest chęć udowodnienia swojej wyjątkowości albo zdobycia przewagi nad innymi.
Jedną z pułapek jest utożsamienie postępu z wiedzą intelektualną. Człowiek zaczyna gromadzić pojęcia, terminy, cytaty, ale nie zmienia sposobu reagowania w codziennych sytuacjach. Inną pułapką jest duchowa pycha, subtelne poczucie, że jestem bardziej przebudzony niż inni. Wtedy ego po prostu zamienia maskę i staje się ego duchowym, co jest jeszcze trudniejsze do zauważenia. Prawdziwy wzrost rozpoznaje się nie po tym, co się wie, ale po tym, jak wygląda nasza obecność w chwilach prób. Czy wciąż ulegamy irytacji, złości, poczuciu krzywdy? Czy potrafimy działać z poziomu akceptacji, nawet gdy coś idzie nie po naszej myśli? Odpowiedzi na te pytania pokazują, czy rozwój jest realny, czy tylko pozorny. W świecie, w którym każdy dźwięk walczy o naszą uwagę, cisza jest luksusem. Ale nie chodzi o brak hałasu wokół. Prawdziwa cisza to przestrzeń wewnętrzna, w której ustaje ciągły strumień myśli i analiz. Kiedy człowiek po raz pierwszy doświadcza takiej ciszy, często czuje lekki niepokój, bo znika coś, co uważał za swoją tożsamość. Jednak to właśnie w tej pustce zaczynają pojawiać się wglądy, które nie mogły przebić się przez hałas umysłu. Cisza nie daje odpowiedzi w formie zdań, ale raczej w formie nagłego zrozumienia, które obejmuje całość sytuacji. To jest inny rodzaj poznania, bez wysiłku, bez analiz, bez słów. Regularne przebywanie w ciszy powoduje, że staje się ona naszym naturalnym punktem odniesienia. Nawet wśród zgiełku dnia można wówczas wrócić do wewnętrznej oazy, w której wszystko jest jasne i spokojne. To dlatego mówi się, że cisza jest najwyższym nauczycielem, bo pokazuje to, czego nie można przekazać w słowach. Wyobraźmy sobie, że w umyśle przepływa rzeka myśli i emocji. Większość ludzi instynktownie wskakuje do tej rzeki, dając się porwać jej nurtowi. Kiedy pojawia się gniew, stają się gniewem. Kiedy przychodzi lęk, są lękiem. Jednak istnieje inna możliwość – stać na brzegu i obserwować, jak nurt płynie. To jest właśnie praktyka pozostawania świadkiem tego, co pojawia się w nas, bez natychmiastowej reakcji. Kiedy patrzymy na myśli i emocje, jak na zjawiska, które przychodzą i odchodzą, tracą one władzę nad naszym zachowaniem. Przestajemy być ich zakładnikami. Obserwacja bez reakcji nie oznacza tłumienia. Nie próbujemy ich zatrzymać ani odepchnąć. Dajemy im przestrzeń, aby same się rozproszyły. Ta postawa rodzi się z głębokiego zrozumienia, że myśli i emocje nie definiują tego, kim jesteśmy, a jedynie przepływają przez świadomość. Im częściej praktykujemy taki dystans, tym łatwiej zachować spokój nawet w sytuacjach, które dawniej wywoływałyby gwałtowne reakcje. To wolność, której nie da się kupić, wolność od bycia niewolnikiem własnego umysłu.
Ludzki umysł ma tendencję do nieustannego naprawiania rzeczywistości, poprawiania, korygowania, ustawiania wszystkiego tak, jak powinno być. Problem polega na tym, że życie jest zbyt złożone, by móc je w pełni kontrolować. Paradoksalnie, im bardziej próbujemy wszystko trzymać w garści, tym większe napięcie tworzymy w sobie i w otoczeniu. Odpuszczenie kontroli nie jest rezygnacją z działania, to rezygnacja z przymusu narzucania światu swojej wizji w każdej sekundzie. To zaufanie, że rzeczy mają swój rytm i że nie wszystko wymaga naszego natychmiastowego wkroczenia. Kiedy przestajemy obsesyjnie korygować życie, odzyskujemy energię. Znika chroniczne napięcie, a pojawia się lekkość i otwartość na niespodziewane rozwiązania. Wewnętrzny opór ustępuje, a miejsce walki zajmuje współpraca z tym, co jest. Takie podejście sprawia, że zamiast gonić za poprawioną wersją życia, zaczynamy dostrzegać wartość tego, co już mamy. I często odkrywamy, że to, co wydawało się problemem, rozwiązuje się samo, gdy tylko damy mu przestrzeń. Letting go nie jest jednorazowym aktem, ale procesem, który można praktykować w każdej chwili. Chodzi o świadomą rezygnację z oporu wobec życia i pozwolenie, by przeszłość pozostała tam, gdzie jej miejsce. Większość cierpienia wynika z tego, że trzymamy się tego, co było, uraz niespełnionych oczekiwań, dawnych krzywd. Odpuszczanie nie oznacza, że to, co się wydarzyło, było dobre, ale że nie chcemy już, aby determinowało naszą teraźniejszość. To akt wyzwolenia z więzienia własnych myśli. Praktycznie można to robić, obserwując moment, w którym pojawia się napięcie czy niechęć i świadomie pozwalając temu odejść, zamiast nakręcać wewnętrzny dialog. Z czasem ta umiejętność staje się naturalna. Przestajemy wciągać w siebie każde zdarzenie jak haczyk. Zamiast trzymać się kurczowo obrazu, jak powinno być, przyjmujemy życie takie, jakie jest i poruszamy się w nim swobodniej. Odpuszczenie to nie słabość, lecz największa forma siły, bo pozwala działać bez balastu przeszłości. Viktor Frankl, psychiatra i więzień obozu koncentracyjnego, powiedział kiedyś, że pomiędzy bodźcem a reakcją jest przestrzeń, a w tej przestrzeni leży nasza wolność i moc. Ta mikrosekunda świadomej pauzy jest w rzeczywistości potężnym narzędziem transformacji. Większość ludzi reaguje automatycznie. Na złość odpowiada złością, na krytykę obroną lub atakiem. Kiedy jednak uczymy się zatrzymywać choćby na chwilę, pojawia się możliwość wyboru. W tej przerwie możemy dostrzec, co naprawdę się w nas dzieje. Czy reakcja jest konieczna, czy wynika jedynie z nawyku. Ta praktyka pozwala przejąć ster nad własnym zachowaniem. Z czasem przerwa między bodźcem a reakcją staje się coraz dłuższa, aż zaczynamy żyć w stanie większej obecności.
Nie jesteśmy już ofiarami impulsów, ale świadomymi twórcami swojego działania. Taka umiejętność jest szczególnie cenna w trudnych rozmowach, w sytuacjach konfliktowych czy w chwilach stresu. To wtedy świadoma pauza może całkowicie zmienić bieg wydarzeń. Wdzięczność jest jednym z najpotężniejszych stanów, w jakie można wejść. Nie dlatego, że przyciąga dobre rzeczy, ale dlatego, że radykalnie zmienia sposób, w jaki postrzegamy rzeczywistość. Kiedy kierujemy uwagę na to, co działa, co jest dobre, co już mamy, nasz umysł przestaje być w trybie braku i przełącza się na tryb obfitości. To nie jest sztuczny optymizm, lecz świadomy wybór punktu widzenia. Każdego dnia można znaleźć powód do wdzięczności, nawet jeśli jest to tylko ciepło kubka z herbatą czy to, że oddychamy. Z początku może to wydawać się banalne, ale regularna praktyka ma efekt kumulacyjny. Zmienia nawyk myślenia, przesuwa naszą uwagę z tego, co jeszcze nie tak, na to, co już jest pełne. Wdzięczność podnosi poziom energii, a w tym stanie łatwiej radzić sobie z trudnościami, bo nie postrzegamy ich już jako katastrof, lecz jako przejściowe wyzwania. W ten sposób wdzięczność staje się nie emocją zależną od okoliczności, lecz fundamentem, na którym budujemy codzienność. Cisza to nie tylko brak dźwięków. To stan, w którym przestajemy karmić umysł kolejnymi myślami, opiniami, analizami. W świecie, w którym większość ludzi boi się ciszy i wypełnia każdą chwilę dźwiękiem, rozrywką czy informacją, wejście w stan całkowitej bezmyślności jest aktem odwagi. To właśnie w tej przestrzeni mogą zintegrować się głębokie wewnętrzne zmiany, tak jak ciało regeneruje się podczas snu, tak umysł i świadomość odnawiają się w ciszy. W takich momentach przestajemy pchać rzekę i pozwalamy, by życie samo znalazło dla nas najlepszy nurt. Cisza nie jest pustką. To pełnia, w której słychać intuicję, wyczuwa się subtelne sygnały i naturalny rytm. Regularne wchodzenie w ciszę jest jak reset dla całego systemu. Oczyszcza z nadmiaru bodźców i pozwala wrócić do stanu jasności, w którym kolejne decyzje podejmuje się z większą lekkością i pewnością. Wielu ludzi doświadcza podniesionych stanów świadomości podczas medytacji, warsztatów czy w czasie głębokich wglądów, ale problem pojawia się, gdy wracają do codziennego życia. Prawdziwa transformacja nie polega na tym, by przez chwilę poczuć się dobrze, lecz by wpleść ten nowy sposób bycia w każdy dzień. Integracja to przeniesienie jakości z praktyki duchowej do rozmów z bliskimi, do pracy, do zwyczajnych obowiązków. To umiejętność reagowania z poziomu spokoju, nawet kiedy sytuacja wydaje się napięta.
To wybieranie świadomych działań zamiast starych schematów. Integracja wymaga uważności, bo w natłoku codziennych spraw łatwo wrócić do dawnych reakcji. Dlatego warto mieć proste kotwice, krótkie przypomnienia w ciągu dnia, które zatrzymują i pomagają wrócić do wyższego stanu energii. Mogą to być głębsze oddechy, chwila ciszy, świadome spojrzenie na otoczenie. Dzięki temu podniesiony stan przestaje być chwilowym wyjątkiem, a staje się naturalnym sposobem życia. W świecie, w którym większość ludzi działa z poziomu reakcji, impulsywnie odpowiadając na to, co się wydarza, świadomy człowiek ma ogromną przewagę. Nie dlatego, że zna sekret, ale dlatego, że potrafi zatrzymać się, zobaczyć szerszy obraz i wybrać odpowiedź zamiast automatycznego odruchu. Taka postawa daje jasność tam, gdzie inni czują chaos. Pozwala działać w zgodzie ze sobą nawet w obliczu presji, manipulacji czy konfliktów. To przewaga, której nie można zabrać, bo nie opiera się na zewnętrznych okolicznościach, lecz na wewnętrznej stabilności. Świadomy człowiek staje się swoim własnym punktem odniesienia, a życie przestaje być serią przypadkowych zdarzeń, a staje się drogą, którą idzie z poczuciem kierunku. To właśnie ta jakość, obecność, klarowność, spokój sprawia, że nie musi wygrywać w cudzych grach, bo sam definiuje, co jest jego zwycięstwem. Treść tego materiału została oparta na naukach i książkach Davida Hawkinsa, których przesłanie od lat inspiruje miliony ludzi na całym świecie do głębszego poznania siebie i podnoszenia poziomu świadomości. Dziękuję za subskrypcje, komentarze i za to, że tworzymy tutaj wspólnie przestrzeń świadomego rozwoju. Wasze wsparcie sprawia, że mogę przygotowywać kolejne treści i dzielić się nimi z coraz większą liczbą osób.